Pięciu najwyżej wycenianych reprezentantów Polski w historii, według Transfermarkt. Miejsce piąte to wtedy gracz Milanu, a teraz Başakşehiru, czyli Krzysztof Piątek wart był 40 milionów euro w swoim piku cenowym. Tuż za podium znajduje się były gracz Napoli, Arkadiusz Milik, w 2019 wart był tyle samo, co wspomniany wcześniej Piątek. Tyle samo, co poprzednia dwójka kosztował w swoim najlepszym momencie. Jeden z naszych najlepszych bramkarzy, aktualnie gracz Barcelony, czyli Wojciech Szczęsny. Miejsce drugie z wartością rynkową wynoszącą w 2021 roku 50 milionów euro zajmuje aktualnie gracz Interu, Piotr Zieliński. A liderem w zestawieniu rekordowych wartości rynkowych polskich zawodników zajmuje chyba bez zaskoczeń Robert Lewandowski, który w barwach Bayernu Monachium w 2018 roku wyceniany był aż na 90 milionów euro.